Przyczyną nadmiernie zrogowaciałej skóry pięt są przede wszystkim uwarunkowania genetyczne, nieprawidłowo dobrana dieta, zbyt twarde obuwie bądź też stan zapalny przebiegający w organizmie. Nasze stopy są bowiem codziennie narażone na działanie wielu czynników, które prowadzą do powstania uciążliwych zmian w obrębie stóp, jakimi są modzele, odciski, brodawki, wrastające, wkręcające paznokcie bądź też stany zapalne. Należy pamiętać, iż niewłaściwa pielęgnacja może tylko pogłębiać problem oraz dolegliwości bólowe, dlatego tak istotną rolę odgrywają regularne wizyty w gabinecie podologicznym.